Cześć, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię ewolucję i historię logo Stali Mielec. Zostańcie ze mną. Stal Mielec. Oficjalnie F K S Stal Mielec Spółka Akcyjna. Polski klub piłkarski z siedzibą w Mielcu. Utworzony dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako wielosekcyjny klub sportowy Państwowych Zakładów Lotniczych. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku znany jako Zakładowy Klub Sportowy Stal, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku działający jako Fabryczny Klub Sportowy Stal Mielec. Biało-niebiescy to dwukrotny mistrz Polski. Domowe mecze zespół rozgrywa na Stadionie Miejskim imienia Grzegorza Laty. System identyfikacji wizualnej oparty jest o barwy biało-niebieskie oraz logo z ikonicznym symbolem złotego żurawia. Opis aktualnego logo przedstawia się następująco. W polu biało-niebieskiego okręgu dzielonego w pas w lekkim lewoskosie złoty żuraw w locie zwrócony w lewo. Całość wpisana w czarne koło zębate zwieńczone złotym napisem F K S Stal Mielec u góry i rokiem tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć u dołu oraz takąż wewnętrzną i zewnętrzną bordiurą. Aktualny znak jest obowiązujący od dwa tysiące trzeciego roku. I tym samym przejdźmy do omówienia ewolucji historii znaku. Państwo pozwolicie, że ja tradycyjnie będę zerkał okiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. Rozpoczynamy od znaku, a właściwie dwóch znaków z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, bo tak jak Państwo widzicie na przygotowanej przeze mnie grafice, klub wykorzystywał znak Państwowych Zakładów Lotniczych, to nic innego jak wzbity w locie żuraw zwrócony w lewą stronę. Żuraw wpisany właśnie w okrąg z charakterystycznym skrótem P Z L. Pokazuję również Państwu znak przygotowany na grafice przez Kubę Malickiego z portalu Polskie Logo, który pokazuje znak z dodatkowym jeszcze skrótem K S P Z L. I jeden i drugi znak był wykorzystywany, był w obszarze marketingowym, tak <laughs> możemy to powiedzieć, klubu Protoplasty Stali Mielec. Był wykorzystywany do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. W materiałach, które, na które ja natrafiłem, wydaje się, że częściej był wykorzystywany po prostu znak Państwowych Zakładów Lotniczych. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy dochodzi do zmiany nazwy i pojawia się na mapie piłkarskiej powojennej Polski Stal Mielec, widzimy, że klub wykorzystuje znak przygotowany dla całej branży metalurgicznej bo to, to nic innego jak S K wpisana w okrąg i wpisana w tarczę herbową w barwach żółto-niebieskich. To wszystko z taką koroną, która tak naprawdę jest elementem czy jedną ze składowych koła zębatego, ale ma to bardzo heraldyczne wydźwięki, więc bardzo ciekawy znak. Takim znakiem chociażby legitymował się klub Stal Sanok, czyli, przepraszam, Stal Sosnowiec, czyli protoplasta dzisiejszego Zagłębia Sosnowiec, ale chociażby i Dolnośląska Stal Chocianów. W tej formie ten znak przetrwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Tu warto podkreślić, że te znaki będą ewoluować i będą się zmieniać przy kolejnych zmianach nazwy, przy kolejnych zmianach, szanowni Państwo, organizacyjnych klubu. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego klub będzie się legitymował znakiem, który przejdzie do historii jako ten ikoniczny, ten, z którym będą się utożsamiać kibice, bo to ten, który jest również bezpośrednią ewolucją tego obecnego znaku. To nic innego jak ten właśnie złoty żuraw lecący, szanowni Państwo, na tle horyzontu, tutaj dość mocno przekrzywionego i tu również ten znak z tego okresu będzie wykorzystywany w wielu, wielu formach. Czasami ten żuraw jest w stożku startu, czyli bardziej skierowany ku górze. Tutaj widzimy wycentrowanego, wyprostowanego już w locie. I to wszystko w tym ringu z czarnego koła zębatego F K S Stal Mielec z rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Znak bardzo podobny do tego aktualnego, obowiązującego od dwa tysiące trzeciego roku. Powtórzę się, ten znak występuje w wielu formach. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego przez kolejne dwadzieścia lat do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku klub będzie wykorzystywał w członie nazwy skrót P Z L, czyli nawiązanie do możnego, możnego mecenasa i sponsora zarazem klubu, F K S P Z L Stal Mielec i również powtórzenie roku powstania tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. To wszystko w tych znanych już od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku barwach, czyli biało, niebiesko, czarno-złotych, czarno-żółtych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na pięćdziesięciopięciolecie istnienia klubu klub zaprezentuje jubileuszowy znak, z, właściwie tutaj wykorzystuje przypinkę z aktualną nazwą, nazwą, która obowiązywała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, czyli Autonomiczna Sekcja Piłki Nożnej. To wtedy dochodzi do wyodrębniania tych sekcji z wielosekcyjnych klubów sportowych. Tak było podobnie chociażby z Miedzią Legnica. Zapraszam serdecznie do odcinka o ewolucji klubu, ewolucji logo klubu Miedź Legnica. Podlinkuję Państwu w karcie, znajdziecie go również w linku w opisie. Ten znak to nic innego jak powtórzenie właśnie właściwego zasadniczego logo z dodatkowym u dołu wieńcem i z liczbą pięćdziesiąt pięć, nawiązującą oczywiście do jubileuszu. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym klub zmienia po kolejnej transformacji organizacyjno-finansowej, tak to trzeba nazwać, zmienia nazwę Mielecki Klub Piłkarski Stal Mielec tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć i to ma również odzwierciedlenie w nowym logo. W tej formie ten znak przetrwa do dwa tysiące drugiego roku, kiedy to od stycznia dwa tysiące trzeciego klub powraca do nazwy F K S Stal Mielec tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć i to wszystko widzimy w tym znaku aktualnym do dziś. Bardzo dobrze rozplanowany znak, poprawiony troszeczkę graficznie, wyodrębnione, bardziej nasycone kolory złote czy żółte, one dość mocno dynamizują ten znak. Myślę, że to znak na, na lata. Ciekawy, oryginalny znak, wykorzystujący oczywiście to zębate koło podkreślające branżę mecenasa, który wspierał przez wiele dziesiątków lat Mielecki Klub. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku klub na osiemdziesięciopięciolecie przedstawił jubileuszowy znak. To bardzo podobne rozwiązanie do tego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, bo widzimy tutaj wpisanie właściwego znaku w wieniec, taki wieniec laurowy, niektórym przypominający te wieńce z minionej epoki P R L-u. U góry plakietka z jubileuszem osiemdziesięciopięciolecia, u dołu cezura czasowa, szanowni Państwo, z datą tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć dwa tysiące cztery. To wszystko tak naprawdę w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do playlisty ze znakami z Ekstraklasy. Tak ta playlista jest nazwana. Tam od wielu lat na pierwszym miejscu kontrowersyjny, ale oryginalny znak Radomiaka Radom. Na drugim miejscu ewolucja i znaczenie znaku Zagłębia Sosnowiec. Znajdziecie Państwo również w tej playliście ciekawą rozmowę z Kubą Malickim, autorem odświeżonej identyfikacji wizualnej Cracovii. Na kolejnych miejscach ewolucja logo Wisły Kraków, ewolucja znaku Miedzi Legnica, ale również i logo jubileuszowe B K S-u Stal Bielsko-Biała, ewolucja logo Legii Warszawa i pierwszą ósemkę kończy ciekawy, oryginalny znak i historia tego logo Arki Gdynia. Także serdecznie zapraszam, dużo treści ze współczesnym polskim brandingiem ze świata futbolu. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!